Siema wszystkim w kolejnym odcinku mnie na kanale. W dzisiejszym odcineczku mamy prawie że nowy zakup, bo jak widzicie czegoś tutaj brakuje, a mianowicie Ursusa C trzysta sześćdziesiąt trzy P. Ale jak pewnie już się domyśliliście, to jest właśnie ten Ursus C trzysta sześćdziesiąt P, tylko oczywiście odnowiony. Mamy też nowy nabytek, a mianowicie coś takiego, to jest tak zwany, taka maszynka oczywiście do obornika, czy tam no co chcecie ładować, coś jak cyklop, tylko że mniejsze, z mniejszym udźwigiem, mniej zajmuje miejsca, no i oczywiście tańsze. Jest to nowa maszyna, także oczywiście się fajnie komponuje. Można tutaj przyczepkę zamontować, także jeżeli byśmy ładowali, na przykład chcieli wywozić, to też było spoko. Także napiszcie hashtag, co by tu napisać? Hashtag trzy, nie trzydzieści, hashtag, nie wiem, hashtag koło, a ja wam przypnę serduszko, też może być ok. Dobra, my sobie dzisiaj zaczynamy akcję związaną z rozrzucaniem obornika na rzepaki. Tylko wiadomo, że może być to dosyć ciężkie, bo ja tym ładować za bardzo nie umiem. E, także to jest też problematyczne. Obornik, jak widzicie, mamy tutaj ty-, tyćkę, ale coś tam jest. E, no i co, udostępnijcie ten film, zostawcie łapę w górę, mm, żeby po prostu jak najwięcej tych łapek w górę było, bo to wiadomo, to jest fajne i to tak musi być. Ja nie wiem szczerze, czy ten obornik da się ładować za pomocą, e, właśnie tej naszej maszyny, ale chyba tak, no właśnie, da się. Z tego co widzę, od razu zauważyłem, to to przeważa go trochę. <laughs> Także będzie ciężko. I pamiętajcie też, żeby wbić oczywiście na Instagrama, bo no to jest dla mnie mega, mega ważne. Także zapraszam wszystkich na Insta. A my sobie tutaj zrobimy teraz tak, X rozłóż podpory. No ja chciałem rozłożyć, o, to właśnie to. Tu opuścić. O, tylko że niestety to i tak nie działa tak jak chcę, czyli ta maszyna najprawdopodobniej, e, tak średnio się wpasuje w nasze gospodarstwo. E, niestety, jak widzicie, <laughs> sześćdziesiątka, sześćdziesiątka idzie górą, e, w porównaniu, no koła przednie po prostu lecą sobie do przodu i do góry i z tym nic nie poradzimy. Dlatego tutaj prawdopodobniej tą maszynkę muszę sobie niestety odpiąć, także mega wtopa, no ale no, no niestety, no tego nie przewidzi człowiek. Weźmiemy sobie po prostu ją odepniemy i będzie po problemie, a mianowicie coś takiego. Niestety, myślałem, że będzie fajna akcja, będzie fajne ładowanie tego. Niestety tak nie wyjdzie. E, też, no przynajmniej stosunkowo tak myślałem, że to się uda. Wiecie dlaczego? Ano dlatego, że to wcale nie jest nie wiadomo jak wielkie. Z przodu, jak widzicie, no jest troszeczkę tych obciążników, e, no i to powinno lekko przynajmniej trzymać. No niestety, paradoksalnie wychodzi, że nie trzyma. No i pamiętajcie, że już niedługo zostaje wydana do waszej dyspozycji średnia wieś V siedem do Farminga dziewiętnaście, tak dokładnie na siedem i pół tysiąca subskrypcji na moim kanale. No, co ja gadam, obserwujących na Instagramie. E, no i właśnie wbijajcie na Insta. I udostępniajcie, wysyłajcie link do swoich znajomych, bo tam brakuje leciutko ponad dwieście osób do wydania właśnie tej mapki. I wbijajcie na kanał autora tej mapy, a mianowicie Rumu.
Też link gdzieś tam w komentarzu najprawdopodobniej przypnę, jak wstanę tak wcześnie, żeby to zrobić. A my jedziemy już na pole. Tutaj też są takie bajerki jak na przykład otwierane drzwi. Także fajny, naprawdę fajny ciągnik, mogę każdemu polecić. Jedziemy sobie przez te krzaki, bo to są kartoflaki też, pamiętajcie, żeby tak delikatnie objechać, wiecie, żeby tutaj nie poniszczyć. Dojazdu innego nie ma, byśmy musieli aż dookoła jechać, a to wiadomo, że tak średnio nam się chce. Po prostu jedno pole, może dwa dzisiaj zrobimy na odcinku, to wiadomo, że zależy też od tego, jak ta robota będzie szła, bo no nie sądzę, że ona jakoś będzie szybko szła. Najprawdopodobniej jedyne, co będzie dzisiaj szybko szło, to ten obornik właśnie z tego rozrzutnika, znając życie. Fajne, fajne, fajne to rozkładanie takie, no. Fajne to rozkładanie, szkoda, że się nic nie rozkłada podczas tego rozkładania. To jest jednak taka logika farminga, ale no niestety, no trzeba pamiętać, że jednak to jest farming. Tak, on, jak on zapierdziela i głupi z tym rozrzutnikiem, ale fajnie, jak my szybko to może zrobimy. Może nawet parę pól obskoczymy dzisiaj, ale będzie to nas, kurczę. Myślałem, że będzie to całkiem inaczej wyglądało, że będę musiał dużo wolniej jechać, ale jeżeli sobie weźmiemy prędkość stosunkowo tak na piętnaście, to mniej więcej chyba teraz jest taka realna prędkość. Ja obornik no niby w swoim życiu rozrzucałem, ale już powiem wam, że nie pamiętam, e, z jaką prędkością gdzieś to się robiło, także wam tego no, nie zaprezentuję najprawdopodobniej w realnej formie, tylko jakoś tak będziemy jeździć. Mi się zdaje, że troszeczkę szybciej, no ale to też prawda jest taka, że zależy, ile chcesz mieć tego obornika na tym polu, no nie? Bo jeżeli na przykład chcesz mieć więcej obornika na polu, no to na pewno będziesz jechał wolniej. Na przykład z taką prędkością jak jedziemy, to w prawdziwym życiu było coś takiego, że ten obornik po prostu częściej wylatuje na dany obszar. Jeżeli byśmy szybciej jechali, to on by rzadziej wylatywał, czyli było go, by go mniej, by była mniejsza warstwa. Oczywiście proste i logiczne do zrozumienia chyba dla każdego, ale tutaj w farmingu czegoś takiego nie ma. Czy jedziemy, nie wiem, dwadzieścia na godzinę, czy jedziemy pięć na godzinę, mamy to samo. Także zaznaczając, że chcę, żeby to seria przynajmniej trochę wyglądała realnie, bo do tego właśnie dążę, no to będziemy sobie jechać tak dziesięć na godzinę, będzie taka uśredniona prędkość. No nie będziemy jechać z maksymalną prędkością, bo to tak średnio wygląda i średnio moim zdaniem się też to ogląda, jeżeli ktoś właśnie w ten sposób gra. No chyba że są te timelapsy, czy jak to się tam nazywa, wiecie, takie przyspieszone tempo i wtedy coś tam się pracuje na gospodarstwie. Ja już miałem wczoraj nagrywać. Już nie ma obornika. O kurde, nie mamy już obornika. Ja nie mogę, jak to szybko poszło. Czaisz, jak to będziemy to jeździć to i z powrotem. Także z jednej strony dobrze się to stało, że nie mogę naładować tego e, właśnie e, tym takim mini cyklopem, ze względu na to, że no jakbym to naładował tym, no to by nam to zajęło ładowanie jakieś może z pięć minut tą małą łyżeczką i byśmy mieli lipę, bo trzeba było tutaj ogarniać no, wiele tych ładowań, patrząc na to, jak to szybko idzie. Dobra, trzeba tutaj cofnąć tą machiną.
I nie przypierdzielić w C trzysta dwadzieścia osiem przy okazji. Też tak stoi, kurczę, kto to, co za idiota to tak postawił ten ciągnik? Ja pierdzielę, ale tu debile na tym gospodarstwie. Uch. Właśnie, wracając do tego, chciałem już to nagrać wam na wczoraj. Tylko tyle, że no nie wyszło. Save się po prostu zepsuł, e, gdy podłączyłem sobie tą sześćdziesiątkę z tym właśnie cyklopem i było manualne podczepianie, czyli wiesz, ręczne takie, no to się wszystko zbugowało. Save po prostu przestał istnieć. Znaczy, no był ten folder, że save dziesiąty i w ogóle, ale takie zmiany musiały tam zajść, że moi drodzy, save'a nie czytało w grze. Po prostu ten save, no niby był, ale go nie dało się włączyć, bo go się nie wyświetlał tam w grze, ale folder był. Także coś tu się musiało nieźle tam zbagować w tej grze po takim podłączeniu. Też pisaliście, że też macie z tym problemy. A to ja wam w tych problemach nie pomogę. Ja po prostu usunąłem sobie to manualne podczepianie i właśnie w taki sposób rozwiązałem swój problem <laughs> związany z no graniem, no bo to się też dzieje na wielu mapach. Ja miałem tak też z innymi maszynami, gdzie po prostu te mody z Mod Contest nie są kompatybilne z na przykład z manualnym podczepianiem i nie wiem, na jakiej zasadzie jest to robione, że właśnie takie no mody teoretycznie powinny być świetne i mają takie problemy. Czy to może jest wina tego modu z, wiecie, z manualnym podczepianiem, wszystko jest tutaj możliwe. No ale nie wiem, no, no nie zawracajmy sobie głowy właśnie takimi rzeczami, bo to raczej jest mało ważne. I nie wiem, gdzie sobie zrobić screna normalnego, takiego, wiesz, że robisz o, tak o robisz i robisz, wiesz, i robisz, wysiadasz i robisz fotkę, jaką akcję robisz, wiesz, na miniaturę. Tak się zastanawiałem, ale ja już chyba tą fotkę mam zrobioną, bo już sobie wcześniej przygotowałem taką jedną. I tak właśnie to będzie wyglądało. A i dzisiaj zresztą oglądacie ten odcinek chyba o dwunastej, bo raczej jeszcze gdzieś tak do trzeciej nad ranem go wyrenderuję i może nawet zdążę wrzucić, także o dwunastej pewnie go oglądacie. I jeżeli nie będę robił jutro nic e, związanego z nagrywaniem H R S vloga, no to będzie live'ik. Tak, nie wiem, trzynasta, trzynasta trzydzieści zapraszam na live'a, bo dziś o tych godzinkach zazwyczaj są te live'y. Także ja już Ci, mordo, mogę powiedzieć, że Cię zapraszam normalnie, masz taką wejściówkę pewną na tego live'a. A my mamy tutaj, dobra, dwanaście na godzinę, troszeczkę przyspieszymy, żeby nam starczało chociaż, wiesz, jedno no, okrążenie tak dookoła idealne zrobić. No bo raczej lipa, lipa jak najbardziej. Po tych żniwach będziemy liczyli oczywiście na nowe nabytki, bo nowe pola, tak średnio będzie to wyglądało z tymi nowymi polami, chyba że jakiś malutki kawałeczek znajdziemy, to może wtedy się na niego pokuszę, a jak na razie brak funduszy, no jednak robi swoje, bo te kasy, no widzicie, tam mamy siedemnaście tysięcy, ale to jeszcze na kredycie trochę jesteśmy, także nie możemy tego wypierdzielić wszystko na pola, chociaż siedemnaście tysięcy tutaj kupić pole to też może być nie lada wyzwanie, faktycznie tak jak mówiłem, jakieś małe. Miałem bardziej celował w to pole. Wiecie dlaczego? Bo to pole no na pewno nie będzie nie wiadomo jak drogie, zresztą zaraz zobaczymy i się przekonamy, ile pieniędzy nam potrzeba i wtedy byśmy te dwa pola złączyli sobie w jedno i byśmy mieli takie jedno większe. Prosta, prosta droga do oczywiście osiągnięcia milionów na tej serii. Dobra, taką prędkością i tak nie zrobimy tego, co mieliśmy zrobić, bo nam jeszcze mniej tutaj starczyło. Z prostych przyczyn, bo wcześniej jechaliśmy dwadzieścia na godzinę prawie tamtędy, kawałeczkiem, także tak to wygląda. Dobra, zobaczymy sobie teraz kwestię związaną z polem osiemdziesiąt cztery. I osiemdziesiąt cztery kupuje się z osiemdziesiąt pięć za dwadzieścia, za pięćdziesiąt jeden tysięcy. No tak, czyli takie bardzo, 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 ale to bardzo duże pole by nam wyszło. No nie wiem, takiego to raczej bym nie chciał. E, a jeżeli chodzi o ten teren... O! I to jest fajne, bo kosztuje dwadzieścia jeden tysięcy. Jest tutaj kukurydza, do wycięcia dwa drzewa, czyli jakbyśmy kupili sobie miedzę, to możemy sobie, wiesz, wyciąć te drzewka, także drzewo dodatkowe będziemy mieli. To pole jest stosunkowo nieduże, tak żeby z tego fajny areał wyszedł. I chyba coś takiego będziemy próbowali działać, e, gdzieś tam w przyszłych odcinkach, żeby to jakoś fajnie wyglądało i coś tam powiększyć. Tylko nie wiem, skąd wyczaruję na to pieniądze, ale ja już mam swoje sposoby, po prostu trzeba sprzedać zboże, bo na remont troszeczkę poszło. Remont, powiem wam tak szczerze, że nie był nie wiadomo jak drogi tego wszystkiego, no głównie to malowanie, czyszczenie tych części i tam jeszcze takie tam, no idź piękna, idź piękna, no i tam czyszczenie jeszcze tego wszystkiego, takie tam pierdzielenie się z tym wszystkim, ale nie było to nie wiadomo jak drogie, bo to też było robione po znajomości, także troszeczkę siana jeszcze mamy. Ja też liczyłem, że niedługo nowy siewnik kupimy, bo w sumie tak z gospodarstwa patrzeć na to wszystko, no to najmniej nam jest potrzebne teraz nowa... Hmm, no pługi, wszystko w sumie mamy to, co jest potrzebne oprócz, oprócz siewnika, bo tym siewnikiem konnym no to nam długo zejdzie raczej e, wszystko obsiać, no nie? Też myślałem nad nową autosanką, żeby zamienić tamtą, e, to nie jest w sumie tamto, to nie jest autosanka tak dokładnie, ale tą starą taką przyczepę zamienić właśnie na autosankę. Tak samo to kupiłem, yy, gówno, co, co da się ładować, no i co z tego, jak to kupiłem, jak e, i tak jakoś za bardzo tym no nie da się ładować, byśmy musieli nie wiem co mieć na przodzie, jakie obciążenie, wiadomo, że do sześćdziesiątki takiego obciążenia nie założymy, bo nie ma tutaj miejsca na obciążnik, także też jest lipa trochę. Ja sobie podjadę troszeczkę tym C trzysta dwadzieścia osiem, e, którym pewnie będziemy wykonywać też jakieś prace, bo już widziałem komentarze odnośnie tego, e, Heros, czemu nie C trzysta dwadzieścia osiem, przecież tym też można było coś podziałać. No oczywiście, że można by było ty, czym, czym, tym coś podziałać, tylko tyle, że jest problem, bo to jest mały ciągnik i tym się raczej za dużo tutaj prac polowych nie porobi. Tak samo ten kultywator nieszczęsny, to też można było zamienić, bo ten to jeszcze ma wałek z tyłu. No wałek, takie brony, no to też jedno prawie na, na to samo wychodzi.
A ten właśnie, kurczę, ma, no, no nic nie ma i to tak jakoś średnio uprawia to wszystko. No ale dobra. Naładowane, naładowane. Lecimy już z trzecim rozrzutnikiem, a zrobiliśmy tego pola, no całe nic. <laughs> Nic nie jedzie. Trzeba tutaj, trzeba się tu rozglądać, bo czasami coś ci jedzie, a czasami nic nie jedzie. Ale lepiej wiadomo się upewnić, niż później w coś przypierdzielić. W sumie on by w nas przypierdzielił, no ale to by była i tak nasza wina, jakbyśmy wyjechali tak z gospodarstwa i samochód by oczywiście jechał, no to to nasza wina, ale on by w nas przywalił. Raczej by nie zdążył wyhamować, jakby na przykład był blisko. I teraz tak, jak to zrobić? Ja sobie przejadę jeszcze raz tą stroną w dół i później dopiero sobie machniemy tam poprawki, żeby te dwa skończyć jakoś mniej więcej, bo wiadomo, że to tak średnio nam równo teraz wychodzi, a później dojeżdżać w takich malutkich miejscach, to też lipa będzie. No i ruszamy! I łogiń do przodu, i łogiń. W ogóle możecie napisać, jak wam mijają wakacje, bo wakacji dzisiaj jest piętnasty, jak to oglądacie, także minęła jakieś jedne czwarte wakacji już w sumie. Połowa lipca, czyli jedna czwarta tego, co mamy do wykorzystania. Jak spędzacie te wakacje? Co robicie? Możecie napisać to w komentarzu. Tam, kurde, będzie trochę jeszcze dojeżdżania. Teraz już sobie to zrobię bardziej logicznie, bo to, kurde, żeby to wyrównać wszystko. Bo jak jedziemy dwanaście na godzinę, to, to do tamtego momentu będziemy sobie dojeżdżać cały czas, a jak tego nie zrobimy kawałka, to nam raczej powinno wyjść aż tam do końca. Raczej e, mówię, bo nie wiem na sto procent. To pole jest takie giga duże, ale tego wiesz. Żeby o to kupić, to trzeba chyba było na bank napaść, żeby coś takiego w ogóle zdziałać tutaj. Git. No i teraz, tak jak mówiłem, lecimy sobie pod górkę, już bez rozrzucania i później już będziemy robić normalne przejazdy. Ale na razie muszę to sobie ogarnąć, bo no wygląda to tak średnio, jak później będziemy takie malutkie kawałeczki robić. No też pod górkę nie wiem, czy troszeczkę bardziej, na pewno się męczy, ale nie wiem, czy wolniej trochę nie jedzie też. Jak się patrzę i chyba, chyba nam nie starczy, żeby to, chociaż żeby to jeszcze poprawić. Może akurat się nam poszczęści i się uda to zrobić. Sobie gdzieś o tako jeszcze objedziemy. Tu jeszcze nam tyćkę tego zostanie obornika. No tak w sumie tyćkę, no to już <laughs> wszystko poszło. Także tu nam jeszcze zostanie, od tej strony sobie objechaliśmy, to nie jest tak źle. O ten o malutki skraweczek nam zostanie, to sobie poprawimy. I tak go. Te kartofle jakoś trzeba będzie stąd wywalić, bo no, na pewno tego pola nie kupimy, tak jak już wam mówiłem, to aż dwa na raz trzeba kupić, żeby to tak zrobić. Także będziemy musieli sobie kupić tamto z kukurydzą. A tu jakoś dojazd... E, pff, nie mam pojęcia tak szczerze, jak tutaj sobie dojazd zrobić do tego.
Sobie mogłem sobie wcześniej o tako zajeżdżać, prawda? Ile łatwiej. <laughs> No ale to tak to jest, jak człowiek nie myśli, co robi. Jemnijmy sobie o tako. I na czterdzieści cztery tysiące subów od razu mówię, że będzie zajebisty polski modpack, także też wiecie, zostawcie suba, żeby to ładnie wyglądało, bo w sumie lecimy po pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Może fajnie było ogólnie, jakby się to w wakacje udało wbić, to by było po prostu zajebiście. No ale to, to, to też wymagań jakichś mega dużych nie mam, bo wiadomo, że wbicie jeszcze tych, no to sześć i pół tysiąca subów brakuje, to jest stosunkowo sporo. Szczególnie patrząc na teraz na, na te przyrosty, to to jest bardzo dużo. Także musicie udostępniać filmy, <laughs> żeby było fajnie. A my sobie już skręcamy w prawitkę. No w sumie o tako jak chyba się jedzie, to kartofle się nie psują, jeżeli nie najeżdżamy na rzędy. Chociaż te rzędy, żeby tam się dostać raczej traktorem, no, no nie, nie jest ciężko bardzo jakoś to zniszczyć. Chociaż o taka o sześćdziesiąt ona też nie wiadomo ile nie waży, to może aż tak tragedii jakiejś by z tymi kartoflami nie zrobiła. Szczególnie, że do zbioru kartofli o tako po żniwach, no to już jest chyba lada moment, bo kartofle zależy kiedy, no tak bardziej w sumie pod koniec wakacji czasami się kopie, początek września. Przynajmniej u mnie tak było, ale to też są chyba różne odmiany tych kartofli, bo na przykład są też takie, wiesz, kartofle te młode, wiosenne, że nawet i teraz, no mamy piętnastego lipca, czy tam właśnie początki lipca i już właśnie te kartofle się kopie młode. Tam wiesz, na obiad albo coś w tym stylu. I myślę, że w dzisiejszym odcinku nawet nie skończymy tego pola, bo już zauważyłem właśnie, która jest minuta odcinka, jest siedemnasta minuta odcinka. I żeby chcieć ładować właśnie tamtym tym gównem małym, tym ładowaczem, no to nie wiem, powodzenia każdemu, kto ma ten mod, bo chyba wam to by zeszło godziny, żeby coś takiego zrobić. Dobrze jest taki mod właśnie, że można sobie to napełniać automatycznie, bo tak to by była, no lipa, bardzo lipa by była z tym właśnie robieniem. Bo na odcinku, no, no ile, bym zrobił sobie dwa rozrzutniki. Chociaż nie wiem, czy dwa rozrzutniki nawet, no nie no, dwa rozrzutniki raczej więcej niż pięć minut by nam nie zajęło załadowanie jednego tym. No to pięć dziesięć minut plus rozrzucenie tego, no tu zajechanie, tam zajechanie i już mamy jakieś tam, wiesz, nie wiem, z dwadzieścia minut odcinka najprawdopodobniej by nam wyszło. Chociaż nie mówmy na sto procent, bo też sto procent pewności nie mam. A tu akurat jeszcze nam wyjdzie w tamtą stronę i z powrotem i tu jeszcze dojechać, czyli jeszcze no jakieś półtora rozrzutnika, e, chcieć nie chcieć potrzebujemy na sto procent. No bo patrz, no to już są same resztki, to dojedziemy do tego właśnie momentu i tu jeszcze na górę nam wyjdzie, żeby popoprawiać, to mówię, jeszcze tak półtora rozrzutnika mi-, minimum, no nie?
I cyk, jak w Szybkich i Wściekłych. Wjechał w bramę. A to chyba sobie zostawimy gdzieś tu koło tej komórki, bo no i tak tego nie będę używał, dopóki nie będziemy mieli większego ciągnika. No to raczej marne szans, szans, szanse są, żeby to używać, no nie? Ja też się zastanawiam właśnie, jak to jest robione, bo tutaj jest, patrz, tu masz e, udźwig do siedemset pięćdziesiąt kilogramów. No to czyli w tej łyżce jest pewnie, nie wiem, ze czterysta pięćdziesiąt, znając życie. Chociaż może i te siedemset pięćdziesiąt by było, chociaż kurde nie sądzę, że aż tyle by tutaj dali w takim modzie. No i taka sześćdziesiątka, kurczę, nie ma szans, bo ją przechyla, także no troszeczkę dziwna sprawa z tym związana, no ale no niestety, no. Takie realia farminga. Ciekawe, jakby to wyglądało w prawdziwym życiu, bo taki cyklop na przykład, oj, aż to za daleko wyniosło na te kartofle, e, bo taki cyklop na przykład, no to raczej by tak bardzo nie obciążał, bo to się opiera o konstrukcję cyklopa też, a tutaj się opiera wszystko o e, właśnie ciągnik, czyli jego przód, a w sześćdziesiątkach czy tam na takich trzydziestkach raczej to obciążenie przodu no nie jest nie wiadomo jak ciężkie, tylko jest bardziej tak w sumie delikatnie zrobione. A tak też wam pokażę, że sobie obciążniki mam na przykład na kołach też kupione, żeby ją dociążyć bardziej, także powinna być dobra maszyna. Akurat na orki się przyda taki ciągnik, a zajebista sprawa, będzie teraz o ile lepiej się robi. Kabina jest teraz szczelniejsza i w ogóle fa- fajna sprawa, wycieraczkę też mamy, oczywiście lusterka też są, szyby, wszystko, no wszystko, wszystko jest perfekcyjnie zrobione, tak wam w skrócie powiem. No i tutaj miejmy nadzieję, że nam to zrobi na raz, bo tutaj nam mi się środek troszeczkę bardziej zjechało do prawej strony i tak trochę nierówno mi ten środek zaczął robić. Ale miejmy nadzieję, że się po prostu uda to teraz ogarnąć. Nie, raczej powinno być ok, no raczej powinno złapać i z tej strony, i z tamtej strony. Tylko się jeszcze przekonamy na sto procent na tych najszerszych miejscach. Tak widzę, że chyba krzywo jadę, bo nie dojeżdżam dobrze do obu stron. Nie, jest git, jest git. Już teraz jest git, a tu już patrzcie, jaki malutki skraweczek nam został. Ja bym proponował leciutko przyspieszyć nawet. W sumie ten przejazd mogliśmy cały czas o tako zrobić już. I bym nie musiał później jechać jeszcze po kolejny rozrzutnik, bo by nam starczyło na wszystko. A tak z taką prędkością nie wiem, czy nam, no właśnie, jednak nam zabrakło. Także w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja już się z wami żegnam, widzimy się w kolejnych produkcjach i pamiętajcie, żeby napisać jakiś komentarz, zostawić łapkę w górę, udostępnić ten film i zostawić suba i wbijać na Insta. Na razie.